Cześć, witam Was w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj na warsztat bierzemy zaciskarkę z firmy Magnusson, którą można kupić w Castoramie. W takim pudełeczku ona była, tak? Zaraz otworzymy. Zaciskarka tak się prezentuje. I co nasz zestaw zawiera, tak? Pierwsza sprawa, zaciskarka i nasze szczęki zaciskowe, kamienie, jak ktoś tam mówi, tak woła, kamienie H i U w zestawie, od 16 do 32. Tak. H i szczęki U. Też widać, tak? Szczęki. I nasza tutaj zaciskarka hydrauliczna. Tak. I tak, co ona tu posiada? No na pewno są rączki wysuwane. Tak się odkręca, wysuwa. Przy 32 na pewno to się przyda. I tak. Dorozszerzamy, tak, normalnie ściskamy. Dobra, czyli sobie na początku zamocujemy nasze kamienie. I pociągamy tutaj. Tylko trzeba tak otworzyć. Trzeba otworzyć. Naciskamy. Tak, jeszcze raz. Naciskamy. I to nam od razu tu odskakuje. Tutaj mamy taki pipek. Tak, czyli tutaj wychodzi nam pipek, który będzie nam blokować. Założymy sobie kamienie U. Bardzo prosto to się mocuje. Tak. I tutaj tak samo się mocuje. O. I przymykamy.
Co tu jest ważne? Ważne jest na pewno, żeby przypilnować, aby te kamienie tu się dobrze schodziły, tak? Już tu widzę, że trochę jak się włożyło, się nie schodziły, tak? Ale już poprawiłem. Pilnować, żeby tutaj było wszystko równiutko. Jak będzie nierówno, krzywo nam się zaciśnie i będzie wtedy problem. Tak? Czyli jest tu jakiś na pewno luz. Przy zaciskaniu pilnujmy. Przy zaciskaniu pilnujmy, żeby to było równe. Dobra. Dzisiaj na warsztat weźmiemy sobie Pexa Skana. Jego zaciska się szczękami U albo TH, tak? My tu U weźmiemy. To sobie zaciśnijmy kształtkę. Mamy tu kształtkę. Oj, o tak będzie widać, tak? Kształtkę. Zaraz postaram się to dobrze wam pokazać. Czyli tak. Otwieramy szczęki. Wkładamy. Zaraz, żeby tak było dobrze widać, to może odsunę. I tak. Wkładamy tutaj. Pilnować trzeba tak, żeby to było wszystko równo. Będzie coś krzywo, to później zacisnę. No, może i zacisnę. I tak, jak już nie mówię, jak to się robi, tak w początku, czyli ucinamy rurę, gradujemy ją tak specjalnym gradownikiem, kalibrujemy i tu wkładamy do końca, żeby tutaj, oni akurat ostrości nie chcę złapać. O, teraz łapię. Gradujemy, żeby tu w tych białych, tych otworkach było widać naszą rurkę. Jak będzie widać, to jest wszystko w porządku. Możemy wtedy zaciskać. Mocujemy w szczękach.
O tak. Przymykamy szczęki. No i tu tylko pilnujemy, żeby to było dość równo. I zaciskamy. Do końca. Odpuszczamy trochę. Tak. Jeszcze raz dociskamy. Odpuszczamy. Otwieramy. I mamy tu zaciśniętą naszą kształtkę. O, dopiero teraz ostrość złapie. I tak powinno wyglądać to zaciśnięcie. Tak, zgniecona rurka. Zobaczymy, jak to się będzie sprawowała ta maszynka. Tak, jak? Plusem na pewno jest to, że można nią zaciskać tak maksymalnie 32 mm. Dodatkowo można też, jest też gwarancja na nią 5 lat, więc jak trzymacie paragony gdzieś tam w dobrych miejscach, ewentualnie macie gdzieś zdjęcie paragonu, to będzie nam ona bardzo długo służyła, tak? Ewentualnie zawsze można zwrócić. Jeśli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, suba. Na pewno jeszcze będę testować jakieś sprzęty, tak? A na razie cześć.